Pomyślcie, chłopcy, co nam zostało.
Za nami sto pięćdziesiąte czwarte urodziny miasta Kocham Katowice. Z okazji kolejnej rocznicy nadania praw miejskich Katowicom na mieszkańców czekały wyjątkowe atrakcje muzyczne. W piątek trzynastego września odbył się koncert zespołu Dżem oraz muzyków Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia, którzy po raz pierwszy wzięli udział w kooperacji z legendarnym śląskim zespołem.
To zło nie ma złudzeń, sen ogarnął wszystkich ludzi.
Kulminacją urodzin miasta był koncert Abradab i Przyjaciele. Miasto jest nasze. Współzałożyciel zespołu Kaliber czterdzieści cztery zaprosił do współpracy wielu artystów, między innymi Kubę Badacha, Czesława Mozila, Macieja Lipinę, Miłosza czy Pocahontas.
Wielki koncert plenerowy, darmowy dla wszystkich naszych mieszkańców, wielka uczta muzyczna w reżyserii, można powiedzieć, Abradaba, a więc trochę rapu, ale i zaproszeni goście Jakuba Badach. Tak więc będziemy mieli naprawdę mieszankę ciekawej muzyki.
No, duża radość, zwłaszcza że udało się zebrać artystów, na których mi zależało. Udało mi się w końcu doprowadzić też do tego, że tam jest jedna taka piosenka, która była dla mnie bardzo ważna, a nie mogłem znaleźć na tyle wiarygodnego artysty, ale dzięki tej Wojtkowi Mirkowi z Miasta Ogrodów, jak mu się poskarżyłem, to się udało. Także jest kilka takich momentów, które mnie bardzo tam cieszą. Wszystko mnie cieszy. Mam wrażenie, że chemia między nami tam zaistniała. Troszkę nad tym pracowaliśmy, prób było kilkanaście, także mieliśmy czas, żeby sobie się pospotykać i no i teraz tylko już czekać na efekt.
Wreszcie jestem gościnnie u kolegi od lat, którego muzyka po prostu ukształtowała mnie jako, jako artysta i to nie można się z tym chować. I zaprosił mnie do numerów, które po prostu bardzo lubię, żebym coś dodał od siebie razem z innymi gośćmi i to jest, to jest strasznie, straszna frajda.
To jest coś wspaniałego, że te wszystkie elementy, gatunki muzyczne tutaj w Katowicach się mieszają i myślę, że jesteśmy takim swoistym laboratorium muzycznym.
Tego samego dnia w Fabryce Porcelany wystąpił jeden z najbardziej popularnych zespołów z Bałkanów, Dubioza Kolektiv. Formacja pochodzi z Bośni i Hercegowiny i tworzy bałkański folk wymieszany z reggae, punk rockiem i elektroniką.
Fabryka Porcelany, piękny koncert e, muzyki bałkańskiej, ale granej żywo, rockowo, a więc tam się naprawdę będzie też działo.
Na zakończenie muzycznych emocji w sali koncertowej miasta Ogrodów wystąpił zespół Wołosi wraz z węgierskim skrzypkiem Felixem Lajko. Koncert był dedykowany katowickim seniorom.
Dzisiaj dla Państwa Wołosi w innym wydaniu, razem z naszym przyjacielem węgierskim skrzypkiem Felixem Lajko. To są nowe rzeczy, częściowo nasze kompozycje, częściowo kompozycje Felixa. Spotykamy się i robimy je zupełnie na nowo, zupełnie w inny sposób.
Ten człowiek jest, można powiedzieć, skrzypcowym szaleńcem. Rzeczywiście to, co, to, co robi, to można tylko nazwać mianem wirtuozerii, to takiej wirtuozerii z urodzenia, a nie, nie nauczonej w szkołach.
Drodzy mieszkańcy, proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia z okazji stu pięćdziesiątych czwartych urodzin miasta. Niech miasto służy wam, a wy służcie miastu. Bądźmy wszyscy razem z niego dumni. Wszystkiego najlepszego.
Kolejnych eksplozji muzycznych. Tutaj rzeczywiście się dużo dzieje, cały czas dużo się dzieje i wydaje się, że jeśli ten stan będzie się utrzymywał i tyle nowych, y, ciekawych projektów będzie się pojawiało, no to będzie dobrze.
Nasze miasto się rozwija i to pięknie, zazdrości nam tego cały kraj, zazdrości nam tego kawał Europy, e, więc mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze więcej powodów do tego, żeby się tym chwalić na lewo i prawo.